Nie wiem, kto się bawił, nie.
Kawka, proszę cię.
Nie zabrałem nic.
Ej, kawa. Kawa, proszę cię, proszę cię.
Nie zabrałem nic.
Ej, proszę cię. Łukasz, proszę cię. Chodź tu, a nie będziesz sobie kamerówą, no proszę cię. Weź to odczep. No weź to odczep.
Co macie, chłopacy? Pokażcie do góry.
Ja gówno.
Ostro się bawię.
Ja pierdolę. Otworzyłeś?
Nie!
Otwórz, proszę cię, otwórz to. A weź spróbuj, kurwa, to Ale mi to krew nie dochodzi, ty to jeszcze chuj.
Nie dociskaj mi tu! Ja to chuj kurwa i to boli już.
Ej,
Ała!
może mydło i woda.
Ja pierdolę, no. Ale jestem pojebany, dlaczego ja się spiąłem?
Podszedł do niego, nie wiem, gdzie bez ciebie nigdzie nie ruszam.
Sam się spiąłeś z nim?
No.
To jest fakt.
I po co? I po co?
Ty, kawka oni jadą na imprezę teraz.
Po co?
Słucham. Dobry wieczór. Na Śląsku. Ale ja to mam problem. Bo się spiąłem, kurwa, kajdankami i nie mam kluczyka, bo wyjebał, kurwa.
Gdzie? Gdzie?
Nie wiem, czy to go przez okno nie wyrzucił.
No poważnie, kurwa, mać, krew mi już nie dochodzi.
Nie zdenerwuj się.
Nie wiem, czy to go przez okno nie wyrzucił.
O kurwa. No kolega, kurwa, do śmietniska i zawieźli.
Co?
No i co teraz robi?
No zobacz Damian.
Teraz to siedzi płacz. Flexa trzeba brać. Masz tu boszówkę? Co?
Bo jak oni się po pijaku się rzucali wszystkim, to znajdzie.
No weź tu zaś ślusarza. Ej, otwórz to, proszę cię.
No kurwa chuju.
Bo jak oni się po pijaku rzucali się wszystkimi tymi, to...
Ej, Darek! Jest sprawa.
Boż.
Przyjedź, kurwa, proszę cię na ten.
Flexa.
Na Śląsk.
A nie ma Paweł zapasowy?
No fajnie jest.
Zapasowy.
Kurwa to idioto.
Kieliszek podniesione.
Jaka scena, ja pierdolę. Ja nie mogę.
Czekaj chwilę. Ej, otwórz to, proszę cię, już bez jaj.
Nie dotykaj mi.
No dawaj te klucze. Co jaja robisz, kurwa?
Ja?
No ty. Ja tylko wziąłem, kurwa, kajdanki, a ty się bawiłeś nim.
Kurwa to...
A może wam stówkę przynieść do
Nie bawiłem się. No
O!
włosów?
dawaj, no.
No daj no, daj no.
Dawaj, potrenujemy włamania teraz. Będzie szkoła tych złodziejska.
Ja nie
Ja wiedziałem, że tak będzie, jak podchodził do niego.
Oj kurwa, to idioto.
A gdzie on ma kluczyk? Kurde, przy kajdankach patrzy, nie ma?
Ałaj! Patrz, patrz jakie było związane, mnie nawet krew nie dochodzi, kurwa.
Za bardzo.
Ała!
<laughs> Jeszcze to się tak dopierniczył, fest.
Ała! Ej, proszę cię, Jose, kurwa, mi krew nie dochodzi.
Ja się poradzę.
Ale chyba nie bardzo, bo jest za gruba.
Ej, ty zabiję.
Pokaż.
Za gruba jest.
Ej, proszę cię, daj, wiesz, że sobie jaja
No nie ma!
Miś, włamaj, czekaj.
robisz.
Ktoś zgubił. Jeb się kurwa, to boli.
Odejdź, odejdź, odejdź!
To boli!
Ała! Ej, ty nie masz tak zjebany.
Jak to nie, bo czuję. Nie odciskaj mi kurwa idiota jeszcze zgubił.
Mam cię na skończynie!
Dawaj to.
Odejdź tu, miś, włamaj.
No zobacz.
Nie ma gdzieś tutaj.
Nie ma.
Pod stołem patrzyłeś?
Nie ma.
No i chuj, to ty idioto.
Ej, czekajcie, zobaczę, czy tam
Nie się
Spierdalaj, kurwa.
nie ma.
Spierdalaj, ty się bawisz ostatnio.
bawić tu. Debilu, żadnym się bawiłem.
Jak się nie bawisz, jak się bawiłem.
Kurwa, tak nie coś tak do tego idioto.
Ej, proszę cię, zrób coś, zrób coś.
O, tak dobrze.
Trzymaj babcie.
Poszukaj go.
Ja pierdolę. Nie szukaj tak.
One były na oknie, ale rzucali nimi gdzie bądź.
Ej, szukaj.
Ja pierdolę scena.
Równie i ten kluczek Jasiek może mieć pod dupą.
Nie, nie pójdziemy. Zostajesz w akademiku jutro.
Ej, nie, idź po bożkę. Ej, masz tu bożkę? <laughs> Ja pierdolę, no.
Ej, to są jakieś płatki, łe.
Pojebało nas. Otwórz to, proszę cię, otwórz to.
No to...
A ty masz chociaż luźniej, a u mnie nie ma nic luzu. Mi krew nie dochodzi.
No tak.
Ty teraz i z taką sytuacją na komisariat.
Nie mam luzu. Udaje się.
Patrz, kurwa, ty masz luz, a patrz u mnie, no, rusz u mnie.
Pierdol. Chuje kluczyk.
Rusz u mnie. Ja mi krew nie dochodzi.
A wyrzucaliście je za okno?
Ej. Nie! Bierz na pogotowie.
Na pewno nie?
Jeb się kurwie.
Dzwoń na pogotowie.
Nie śmiej się!
Dzwoń koziorym, koziorym.
Jak tu wszystko było,
Ale jakie są drzwi?
Czekaj, ja spróbuję u siebie.
byli nabici jak bomby, to oni tu rzucali gdzie się dało.
Ja pierdolę, ale
Znajdź.
Aż tak masz mało miejsca?
scena.
No i no nic, nic.
Jak to? A nie, <laughs> jest trochę.
No zero, kurwa.
Ej.
Odejdź.
Ale scena, ja pierdolę. Mam na imprezę się jechać, to nie wkurwaj mnie.
No to się zabawiliśmy.
Będziecie nierozłączni.
Luz został.
Jak będziecie rwać laski, to bliźniaczki tylko.
No ale moglibyście, kurde, powiedzieć, gdzie to rzuciliście.
Ta, zapnij mnie jeszcze.
No, w którym kierunku.
Poszukałbym pod Jaśkiem, ale nie będę go budził.
No to weź! Te sieroty jedne, no co za... A może do ogórków wyleciało?
Kolega wymyślił i chuj. A ja byłem pewny, że masz kluczyk, kurwa.
A tak, ty byłem pewien tego.
Ja się dzisiaj...
No pewien byłem.
Babka, ja się dzisiaj bez ciebie nie ruszę dziś.
Ale ty jesteś chuj.
Dzieci, czekajcie, proszę nie, nie.
Ja pierdolę, no bez kitu. Ej, weź to wszystko.
A skąd żeś wziął te maszyny?
Wszystko z łóżka.
A skąd żeś to wziął w ogóle?
Czekaj chwilę, kurwa, ty idioto.
Kajdanki leżały na oknie.
Co za to? Jeżeli to jest to?
To nie
To nie ten.
To jest to?
jest to i ta.
A.
Ja pierdolę, mi nadziei narobiłem.
Jak ktoś wymyśli to on.
Na pewno nie ten? Ale patrz,
Ej, proszę, znajdź to, Tadek, proszę cię.
Co ci znajdę?
ale malutki jest, patrz.
Weź no, zobaczymy, kurde, może będzie pasma
Ja ci znajdę.
Tak,
tu.
No to do czego to jest?
Do lodówki.
Odejdź, to jest od tego.
Aha.
Eee. Zero rozumu.
Ja pierdolę, no. Ej, bez kitu, teraz już po nas.
Nie no, jeszcze mam trochę miejsca, wy tam nie ściskajcie. Sieroty jedne.
Ej, kurwie mnie już.
Tyle się przyjedzie, to chuj.
No, ej, będzie za 5 minut.
Stand and watch me burn.
To nie pamiętacie, gdzie rzucaliście, w którym kierunku?
Ej, to pawian rzucał.
Kajdanki.
Ja rzucałem!
Tak, on powiedział, że ty się bawiłeś, nie wkurwiaj mnie. Ja tylko wziąłem kajdanki.
Pawian, stajesz koło mnie i bawisz się, tak, tak.
No i powiedz gdzie, no przypomnij sobie, no.
Nie, nie.
No przypomnij sobie, bo do chuja.
Patrz, patrzyłem tylko za ten kajdanki, bo nie chciałem przejść.
Patrz, ile tobie wystaje, a patrz
Dookoła. Ale się nie bawiłem.
Jasiek, i oni tam po to
ile mi tych chujów. Jak mi krew nie dochodzi, nic. Zero.
Nie rozśmieszaj mnie.
Ała! Ej, weź, no proszę cię, nie rób sobie już jaj, no.
Ej, nie ruszajcie! Ej, weź, nie przyciskajcie sobie, ej.
No zobacz, ja nie mam nic luzu, no nic.
Nie no, masz luźnika,
Wejdę się
Tak, srój.
daj tutaj ma.
kajdankami
Ej, pierdija się uwolnię.
Ja pierdolę.
Patrzę na jego obojętność.
Ałaj!
A jak on ma na imię?
Przemek.
Przemek.
Przemuś!
Daj te kluczyki.
Ja pierdolę sobie.
Przemuś, masz kluczyk?
Przemek, daj mi kluczyki, proszę cię.
Spieli się kamajkami na kluczyka.
Masz kluczyk? Nie wyrzuci!
Nie, nie dzisiaj, nie jutro, nie, nie.
Ej, daj mi kluczyki, proszę.
Co ty kurwa to?
Ała! O!
To boli, to boli.
Ała! Boże, ej, umrę, umrę, umrę! Daj mi te kluczyki, kurwa.
Ej, to jest dobre, ej, zrobimy z tego, wrzucimy to na internet, dobra?
Ej, Jasiek, daj mi te kluczyki, proszę cię. Daj mi te kluczyki.
Na YouTube wrzucimy i będziemy znajomym wysyłać.
Wiesz, że dzisiaj poniedziałek dzisiaj?
Co?
Kurwa, to
Proszę cię, daj mi te kluczyki, proszę cię.
Tu nie ma kluczyka.
Ej, Jasiek, proszę cię, daj mi te kluczyki.
Ale
Ej, kurwa.
Kluczyk od kajdanek zgubili, a się zapieli, idiot.
Nie możesz się zapinać, mnie to nie interesuje.
Ej, można bożkę?
Nie budź tam mnie nic.
Macie bożkę?
Nie.
Czego? Daj no.
Ałaj! Ej, ja
Nie
Sobie.
ty masz coś luzu, a ja nic.
A może czymś cięższym?
Nie tej kurwa jeba pieprzę.
Dawaj to.
Co mam się... Wiesz co?
Bo mnie denerwuje.
Czym cię denerwuje?
Kluczyka szukają.
Ała! Ej, kurwa, boli mnie to, nie rozumiesz?
Nie ruszaj łapą. Nie ruszaj łapą.
Kaszka dostanie Oscara.
Pamiętaj, żeby puścić to na YouTube. Zobaczycie się jutro na YouTubie.
YouTube, kurwa, jutro to YouTube.
Tobie dostanie za reżyserię.
Spierdalaj, Pawian, wkurwiony jestem.
Ja nie, kurwo.
Świrek zaraz podjeżdża na imprezę, a my kurwa siedzimy w kajdankach.
Sieroty.
Nasiało ci kurwa to mordo.
O jest, otworzyłem.
Pawian!
Pierdolę.
Pawian!
Nie kurwa.
Pawian, zejdź no, przesunę łóżko. Może gdzieś pod łóżkiem jest. Przejdźcie gdzieś tam.
Chodź tu.
No co, muszę z tobą iść zawsze, no teraz.
Kurwa szukajcie. Nie kurwa mnie nawet.
Chuja, nie ma.
A czekaj, a ty nie masz... A nie dasz rady, bo ja...
Ała! Ej, to boli, kurwa, weź no Paweł, proszę cię, już mi krew nie dochodzi, kurwa. Patrz, jak czerwoną.
Jak boli, to rośnie.
Spierdalaj, kurwa.
Ja pierdolę, stara.
Kurwa, ból to nie, bo się kurwa
Ale idiot,
Ty chuj, ale ty
narodził.
ja?
masz pojebane pomysły.
Ale jesteś Przemuś inteligentny, nie wiem, czy to na ja.
Słucham?
Szczerze?
Do mnie mówisz?
Dawaj,
Masz.
jest, jest!
O.
Ej, otwieraj, proszę cię. Otwieraj, szybko. Ja pierdolę, jest. Jezus.
Stawiacie mi po piwie.
Ej, mi pierwszy, mi pierwszy.
Znalazłeś kluczyk?
Co? Leżał pod tym, pod łóżkiem.
Jest! Otwieraj, to szybko. Szybko! Szybko. Ej, kurwa, otwieraj to.
Zamknij ten
Nie, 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 ej, proszę cię, nie rób tego mi. Otwieraj mi to, proszę cię, bo mi krew nie dochodzi, kurwa, zobacz.
Poszedł najpierw tego przez okno.
Jezu, ja pierdziu, patrz. Boże kochany. Ja pierdolę. Jasny chuj.
Teraz się przekonałeś, Tofik, że to jest tak jak w filmach, że boli, boli, jak zepną kajdankami.
Ej.
No, dzieci, dzieci.
Wisicie mi po pizie.
Dzieci.
O, dzieci, dzieci. A czekaj, nie, trzymaj, wiesz,
Dzieci.
Dobra, kapka. End cut. Piosenka końcowa.
Przycisz, Przemek.
Skończyło się właśnie.
Przycisz, bo dzwonię. U nas? Dobra, schodzimy na dół. Co?
Tak?
Jo, co?
Już, powoli. Ameno.
No nie
Co? Jadą jeszcze z tamtymi filmikami gdzieś.
Kaśka.